Jezus kochany, już toś i wlos. Jak to to łazo te dynatury, nie widzą, że wylone. Młody, jak żeś pacył? Co żeś misoł? Gdzieś no Mirka brakło, już wszystko się psuje, no. Weź no urób zaprawy. Trzeba to zalepić, póki świze, bo później będzie to dziod wyjdzie. No. Jak nie widzę jako dawkę? Przecież cię Mirek uczył. Gdzie masz tę kartkę, co ci pisał? Jak nie możesz się doczytać? Po doktorsku, dawaj tę kartkę, to ja ci przeczytam, bo ja też nie pamiętam, jaką to dawkę dawał. Czynoś, no. Pokos. O, rzeczywiście, no. Czekaj, młody, wiesz co? Ja to lepiej na internet wejdę i zobaczę. No, żeby to się nie pogryzło, jak domy wincy cementu i to może się zagryźć, wiesz? Czekaj, no wezmę se z firmówki telefon i zobaczę. Kupiłem se nowy! No, na raty. Na razie mnie nie stać, no, żeby se kupić. Nie wiem, czy ja się z tobą w ogóle dorobię czegokolwiek. No. Mirek trochę nadganiał tę robotę, a ty? Jeszcze tu znowu zejdzie z pół godziny, mieli mnie jechać panele kłaść. To tam chociaż dla mnie co zadrobię. Na razie to twoja dniówka i no tu jest. Jestem ugnieciono nogami. Jezu.